Wyobraźmy sobie rodzinę, która po trudnym okresie zaciąga pożyczkę na pokrycie kosztów leczenia. Ta chwilowa ulga szybko jednak zamienia się w ciągłe zmartwienie. Pieniądze, które kiedyś płynęły na podstawowe potrzeby i drobne przyjemności, teraz wydają się deficytowe, pochłaniane przez wysokie stopy procentowe i nigdy nie przestające napływać raty. Ten coraz powszechniejszy scenariusz odzwierciedla uniwersalny problem – zadłużenie. A co by było, gdybyśmy powiedzieli, że Biblia zawierająca nauki spisane tysiące lat temu zawiera wskazówki, jak sobie poradzić w tej bardzo współczesnej sytuacji? Na tym polega moc ponadczasowego Pisma Świętego, którego słowa odbijają się echem w życiu każdego z nas, oferując mądrość i pocieszenie w czasach kryzysu. W jaki sposób biblijna nauka o tym, aby nie być nikomu nic winnym poza miłością, może zmienić nasze poglądy na temat długów i zainspirować nas do poszukiwania wolności finansowej? Dług to więcej niż liczby na papierze i cyfry na ekranie banku. Ma moc głębokiego wpływu na nasze emocje, nasze relacje, a nawet nasze zdrowie fizyczne i psychiczne. Badania pokazują, że osoby zadłużone są bardziej narażone na stany lękowe i depresję, a także są bardziej podatne na problemy ze snem, a nawet choroby serca. Ciągła presja zadłużenia sprawia, że wiele osób nie może spać z obawy o to, jak wywiążą się ze swoich zobowiązań. I właśnie w tej rzeczywistości słowa biblijne oferują nie tylko wskazówki finansowe, ale także ulgę emocjonalną i duchową. Chcesz poznać sekret wzbogacenia się w zaledwie 6 miesięcy? Pobierz już teraz nasz e-book generujący bogactwo, korzystając z linku w pierwszym komentarzu i odkryj sprawdzone strategie prowadzenia dostatniego życia. Nie przegap tej okazji na wzbogacenie się, zostało już niewiele jednostek. Co ciekawe, Biblia ostrzega nas przed pułapkami zadłużenia nawet w czasach i kontekstach, w których nie istniały karty kredytowe, odsetki składane ani finansowanie bankowe. W liście do Rzymian 13:8 apostoł Paweł poucza nas: nikomu nic nie jesteśmy winni, z wyjątkiem wzajemnej miłości. W świecie, w którym dla wielu dług jest praktycznie nieunikniony, ten fragment może wydawać się nieosiągalnym ideałem. Jednak znaczenie wykracza poza zwykłą spłatę długów. Wzywa nas, abyśmy prowadzili życie, w którym nasze zobowiązania finansowe nie ograniczają naszej wolności działania z miłością i hojnością. Paweł przypomina nam, że żyjąc bez długów, możemy w pełni poświęcić się związkom, aktom dobroci i trosce o innych, bez ograniczeń wynikających z zobowiązań finansowych.
Ale dlaczego Biblia, księga uważana za świętą, miałaby martwić się czymś tak ziemskim jak długi? Odpowiedź kryje się w ponadczasowej mądrości jego nauk. W czasach pisania Pisma Świętego dług często oznaczał dosłowną służbę. Każdy, kto nie spłacił swoich długów, mógł zostać zmuszony do zostania sługą wierzyciela, a nawet dzieci i majątek tej osoby mogły zostać przyjęte jako zabezpieczenie. To sprawia, że wersety takie jak Przysłów 22:7 bogaty panuje nad biednymi, pożyczkobiorca jest niewolnikiem pożyczkodawcy. Mocne ostrzeżenie przed ryzykiem polegania na zasobach innych ludzi. Werset ten przypomina nam, że dług to nie tylko zimna liczba. Jest to coś, co może zagrozić naszej wolności i narazić nas na pozycję zależności. Mając na uwadze tę zasadę, rozumiemy, że Biblia nie tylko odradza nam lekceważenie długów, ale też ostrzega nas przed znaczeniem autonomii i wolności osobistej. Wyobraźmy sobie przez chwilę rolnika w czasach biblijnych. Sadzi, zbiera plony i zależy od ziemi, aby zapewnić wyżywienie swojej rodzinie. Jeśli szkodnik zniszczy jego plantację, znajdzie się w krytycznej sytuacji. Zaciągnij pożyczkę, aby przetrwać do następnych zbiorów, bo inaczej zaryzykujesz utratę wszystkiego. Decyduje się poprosić o pomoc finansową, ale wie, że oznacza to, że część jego kolejnych zbiorów należy już do wierzyciela. Swoboda decydowania o tym, co zrobić z owocami swojej pracy, jest zagrożona. W czasach nadmiernej konsumpcji i łatwego kredytu to biblijne przesłanie staje się jeszcze bardziej aktualne. Dziś społeczeństwo zachęca nas, abyśmy konsumowali więcej niż to konieczne, kupowali to, czego nie potrzebujemy i planowali płatności bez zastanawiania się nad konsekwencjami. Biblia natomiast wzywa nas, abyśmy żyli roztropnie i w duchu wdzięczności za to, co już mamy, zamiast stale szukać tego, czego nam brakuje. To właśnie taka mentalność pozwala nam uniknąć kręgu długów i prowadzić bardziej zrównoważone życie, skupione na tym, co naprawdę ważne. Biblia w swojej ponadczasowej mądrości zawiera kilka wersetów, które zalecają ostrożność przy zaciąganiu długów, podkreślając znaczenie odpowiedzialnego życia finansowego. Nauki te przypominają nam, że dług to nie tylko kwestia liczb, ale wiąże się z wartościami etycznymi i moralnymi i często odzwierciedla nasz stosunek do hojności, odpowiedzialności i zadowolenia. Jednym z najbardziej bezpośrednich wersetów na ten temat jest list do Rzymian 13, 8, gdzie apostoł Paweł radzi: nie bądźcie nikomu nic winni oprócz miłości, którą się wzajemnie miłujcie. To pozornie proste nauczanie niesie ze sobą głębię wykraczającą poza ekonomię logika.
Zalecając, aby jedynym długiem, jaki powinniśmy dźwigać, była miłość, Paweł podkreśla, że w przeciwieństwie do długów materialnych, miłość jest zobowiązaniem, które nas nie więzi, ale uwalnia. Sugeruje, że unikając długów finansowych, zyskujemy swobodę inwestowania czasu, energii i zasobów w rodzaj długu, który buduje miłość do innych. Dlatego też, starając się unikać zobowiązań finansowych, które mogą nas uwięzić, w rzeczywistości kultywujemy środowisko, w którym prawdziwą wartością są relacje i służba innym. Inny dobitny werset znajdujemy w Przysłów 22:7. Bogaty panuje nad biednymi, kredytobiorca jest niewolnikiem pożyczkodawcy. Ten fragment stanowi wyraźne ostrzeżenie o ryzyku uzależnienia od pożyczek, podkreślając, że zadłużając się, oddajemy naszą niezależność w ręce innych ludzi. Werset ten skłania do refleksji nad siłą długu, formą dominacji, która może przemienić dłużnika w łan sługi wierzyciela, przynajmniej do czasu, aż będzie on w stanie uwolnić się od zaciągniętego zobowiązania. Warto zauważyć, że koncepcja dominacji ma charakter bardziej psychologiczny niż finansowy. Dług może powodować ciągłe poczucie popytu, niczym cień wpływający na każdą podejmowaną przez nas decyzję. Im bardziej pogrążamy się w długach, tym bardziej ograniczana jest nasza wolność i tym bardziej oddalamy się od autonomii, która pozwala nam działać zgodnie z naszymi zasadami i wartościami. Księga Przysłów, znana ze skupienia się na mądrości praktycznej, zawiera także nauki zachęcające do planowania i ostrożności finansowej. W Księdze Przysłów 21:5 czytamy: Plany pilnych prowadzą do dostatku, lecz każdy, kto się spieszy, popada w nędzę. Tutaj autor przypomina, że pośpiech i impulsywność są niebezpieczne, szczególnie jeśli chodzi o pieniądze. Mądrość biblijna zachęca do ostrożnego planowania i cierpliwego działania, podkreślając, że decyzje finansowe podejmowane pod wpływem impulsu, bez należytej staranności i refleksji, zwykle prowadzą do długów. Aby lepiej zilustrować odpowiedzialność finansową, w Psalmie 37:21 znajdujemy refleksję na temat uczciwości. Bezbożny pożycza i nie oddaje, ale sprawiedliwy jest hojny i daje. Werset ten uczy nas, że honorowanie długów jest wartością moralną. Nieodpowiedzialnego dłużnika porównuje się do niegodziwego, czyli kogoś, kto nie dopełnia swoich obowiązków. Natomiast sprawiedliwy jest hojny i wierny w swoich zobowiązaniach. Hojność jest tutaj postrzegana jako oznaka prawości, czegoś, co wykracza poza wypełnianie własnych zobowiązań i odzwierciedla chęć dzielenia się z innymi. Nauczanie to sugeruje, że honorując nasze długi i praktykując hojność, nie tylko okazujemy naszą odpowiedzialność, ale także wzmacniamy naszą relację z Bogiem i wspólnotą.
Na koniec werset, który pomaga nam zrozumieć rolę długu w naszym życiu duchowym, to 1 Tymoteusza 6:10. Albowiem miłość do pieniędzy jest korzeniem wszelkiego zła i przez tę pożądliwość niektórzy odeszli od wiary i przebili się wieloma smutkami. Chociaż werset ten nie mówi bezpośrednio o długach, ostrzega nas przed nadmierną pogonią za pieniędzmi i dobrami materialnymi. Dług jest często konsekwencją tego nieuporządkowanego pragnienia, tej próby posiadania więcej niż naprawdę potrzebujemy. Werset ten wzywa nas do zastanowienia się nad naszymi motywami i skłania do rozważenia, czy dług, który zaciągamy, naprawdę odzwierciedla rzeczywistą potrzebę, czy też jest wynikiem pragnienia posiadania więcej niż potrzebujemy. Wszystkie te wersety dają pełny obraz tego, jak Biblia pomaga nam żyć w sposób odpowiedzialny i zrównoważony pod względem finansowym. Nie tylko wzywają nas do unikania długów, ale także zachęcają nas do życia hojnie, roztropnie i z sercem, które bardziej ceni ludzi i pokój niż dobra materialne. Nauki te, jeśli zostaną zastosowane, nie tylko przemienią nasze życie finansowe, ale także wzmocnią nasze życie duchowe, dostosowując nasze postawy i wybory do odwiecznych zasad Pisma Świętego. W całym Piśmie Świętym spotykamy postacie, które stawiały czoła wyzwaniom finansowym i podejmowały decyzje związane z wykorzystaniem zasobów, pozostawiając trwałe przykłady mądrości i roztropności. Każdy z nich oferuje nam lekcje na temat wartości zarządzania finansami oraz znaczenia odpowiedzialnego i wizji działania. Jedną z postaci najbardziej znanych ze swojej mądrości w zarządzaniu zasobami jest król Salomon. Słynący ze swego bogactwa i wnikliwości Salomon nie tylko gromadził majątek, ale także nauczał o znaczeniu starannego planowania. W Księdze Przysłów dzieli się lekcjami na temat roztropności, kontroli nad swoimi pragnieniami oraz tego, jak ważne jest, aby nie wpaść w pułapkę pośpiechu i impulsywności. W Księdze Przysłów 13:11 mówi: dobre rzeczy, które można łatwo zdobyć, maleją. Kto zaś przymnoży siłę roboczą, ten wzrośnie. Dla Salomona liczy się nie tylko ilość zasobów, ale także sposób ich pozyskiwania i zarządzania. Innym ważnym przykładem jest Józef, syn Jakuba, którego historia jest jedną z najbardziej inspirujących na temat rozważnego korzystania z zasobów. Kiedy Józef został mianowany namiestnikiem Egiptu, zdał sobie sprawę, że kraj czeka 7 lat obfitości, po których nastąpi 7 lat głodu. Mając strategiczną wizję, poinstruował ludzi, aby oszczędzali w latach urodzaju, przechowując zboże i przygotowując się na trudne lata, które nadejdą.
Plan ten nie tylko ocalił Egipt, ale także okoliczne narody, w tym jego własną rodzinę, która przybyła po żywność, gdy nastał głód. José uczy nas, że przygotowanie jest niezbędne, aby stawić czoła kryzysowi. Jego strategia gromadzenia rezerw w czasach dobrobytu jest klasycznym przykładem tego, jak planowanie finansowe może pomóc nam pokonać trudne czasy bez uciekania się do długów i uzależnienia od innych. Mniej zapamiętaną, ale nie mniej istotną postacią jest wdowa z Sarepty, która pojawia się w historii proroka Eliasza. W okresie suszy i głodu Eliasz przybywa do domu wdowy i prosi o jedzenie. Ona, nie mając prawie nic w domu, odpowiada, że ma tylko garść mąki i odrobinę oliwy z oliwek, co wystarczy na ostatni posiłek dla niej i syna. Nawet w obliczu tej rzeczywistości podąża za wskazówkami Eliasza i najpierw go karmi. Cudem nie wyczerpuje się mąka i olej, co podtrzymuje ją w okresie chudym. Wreszcie innym znaczącym przykładem jest bogaty młodzieniec, który przeżył przemieniające spotkanie z Jezusem. Ten młody człowiek, mimo że jest człowiekiem prawym i bogobojnym, nadmiernie przywiązuje się do swego majątku. Kiedy Jezus zaprasza go, aby sprzedał wszystko, co ma i poszedł za nim, młody człowiek odchodzi smutny, nie mogąc zrezygnować ze swojego bogactwa. Ta historia przypomina nam, że relacja z pieniędzmi nie powinna opierać się na przywiązaniu, ale na dystansie i chęci wykorzystania ich do wyższych celów. Uczy nas, że niezależnie od tego, ile bogactwa zgromadzimy, nie powinno ono stać się przeszkodą między nami a naszą wiarą. W pewnym sensie bogaty młodzieniec symbolizuje tych, którzy mają środki, ale którzy, ponieważ są tak skupieni na utrzymaniu tego, co mają, tracą szansę na życie bogatsze w cel i znaczenie. Te biblijne przykłady Salomona, Józefa, wdowy z Sarepty i bogatego młodego władcy stanowią głębokie lekcje tego, jak mądrze, rozważnie i hojnie gospodarować zasobami. Każdy uczy nas czegoś wyjątkowego: wartości planowania, znaczenia przygotowania, hojności w czasach niedoboru i potrzeby odpuszczenia. Nauki te stanowią cenny przewodnik po tym, jak możemy odpowiedzialnie i z wiarą zarządzać naszymi finansami, pamiętając, że wykorzystanie zasobów odzwierciedla nie tylko nasze potrzeby materialne, ale także wartości duchowe, które kierują naszym życiem. Zaciągnięcie długu to coś więcej niż zwykły akt finansowy. Jest to zobowiązanie, które dotyka wartości duchowych i moralnych tych, którzy się angażują. Z chrześcijańskiego punktu widzenia zadłużenie to nie tylko kwestia długu i kredytu, ale wiąże się z obietnicą zaufania i odpowiedzialności. Zaciągając dług, chrześcijanin w pewnym sensie zawiera pakt honorowy, zakładając, że wywiąże się z umowy podpisanej z wierzycielem.
Biblia podkreśla znaczenie dotrzymywania zobowiązań, zwłaszcza finansowych. W Psalmie 37:21 znajdujemy wyraźne ostrzeżenie. Bezbożny pożycza i nie oddaje, ale sprawiedliwy jest hojny i daje. Werset ten stawia wypełnianie zobowiązań finansowych jako wartość moralną, odróżniającą sprawiedliwych od tych, którzy zaniedbują swoje obowiązki. Dla chrześcijan honorowanie długów jest kwestią uczciwości i wierności, wartości, które odzwierciedlają sam charakter Boga, który jest wierny we wszystkich swoich obietnicach. Takie podejście do odpowiedzialności prowadzi nas do pytania, dlaczego zatem tak wielu ludzi popada w długi? W wielu przypadkach zadłużenie wynika z realnej potrzeby, np. zagrożenia zdrowotnego lub nieoczekiwanej sytuacji. Jednak w innych sytuacjach dług jest efektem wyborów odbiegających od zasady zadowolenia. W społeczeństwie ceniącym konsumpcję łatwo jest poddać się pragnieniu posiadania tego, na co nas jeszcze nie stać. Biblia uczy nas jednak żyć prosto i pielęgnować zadowolone serce. Apostoł Paweł w liście do Filipian 4:11-12 dzieli się cenną lekcją. Nauczyłem się zadowalać w każdej sytuacji. Wiem, co to znaczy być w potrzebie i wiem, co to znaczy mieć obfitość. Oprócz zaangażowania moralnego istnieje także wymiar relacyjny. Zaciągając dług, nawiązujemy więź z wierzycielem, który ufa naszemu słowu. Dla chrześcijanina tej relacji nie należy postrzegać jedynie jako umowy, ale jako wyraz zaufania, który wymaga odpowiedzialności. Wypełnianie naszych zobowiązań finansowych jest sposobem na uhonorowanie tego zaufania i wzmocnienie naszej reputacji jako ludzi dotrzymujących słowa. W Księdze Przysłów 22 rozdziału pierwszy czytamy: Dobre imię jest warte więcej niż wielkie bogactwa. Nauka ta przypomina nam, że nasza uczciwość i nasze słowo są cenniejsze niż jakakolwiek własność materialna. Z drugiej strony odpowiedzialność za długi wymaga także mądrości przy zaciąganiu zobowiązań finansowych. W Ewangelii Łukasza 14, 28-30 Jezus używa metafory, aby zilustrować znaczenie planowania. Któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie najpierw, aby obliczyć koszty i sprawdzić, czy starczy mu środków na jej ukończenie? Nauczanie to wzywa nas do zachowania ostrożności i uważnej oceny. Czy jesteśmy w stanie spłacić zobowiązania finansowe, zanim je zaciągniemy? Postępując odpowiedzialnie i mądrze planując, chrześcijanie robią też miejsce na szczodrość. Biblia wzywa nas, abyśmy byli hojni wobec innych, pomagali potrzebującym i odwdzięczali się tym, którzy borykają się z trudnościami. Jednakże, gdy utknęliśmy w długach, trudniej jest być hojnym, ponieważ nasze zasoby są zagrożone.
Unikanie niepotrzebnych długów to jeden ze sposobów zapewnienia sobie swobody pomagania innym. To sposób na kultywowanie umiejętności dawania i bycia błogosławieństwem w życiu otaczających nas osób. W ten sposób odpowiedzialność finansowa pozwala nam realizować nasze chrześcijańskie powołanie do służenia i kochania innych w sposób praktyczny i konkretny. W ten sposób odpowiedzialność za długi jest wyrazem uczciwości i wiary. Wypełniając nasze zobowiązania, jesteśmy świadkami naszego zaufania do Boga i naszej chęci życia zgodnie z Jego zasadami. Postępując rozważnie i unikając nieistotnych długów, chronimy naszą wolność i zdolność do służenia. To coś więcej niż akt finansowy. Sposób, w jaki radzimy sobie z długami, ukazuje nasz charakter i naszą wiarę oraz jest cichym świadectwem naszego oddania Bogu i naszego zaangażowania na rzecz innych. Biblia nie tylko ostrzega nas przed niebezpieczeństwami wynikającymi z długów, ale także podaje cenne zasady, które zachęcają do prowadzenia zrównoważonego życia finansowego, kierującego się odpowiedzialnością i zadowoleniem. Zasady te, jeśli są stosowane, mają moc chronienia nas przed nadmiernym zadłużeniem i poprowadzenia nas do spokojniejszego życia zgodnego z wiarą. I koniecznie zajrzyj do e-booka generującego bogactwo, który dostępny jest w pierwszym przypiętym komentarzu. Odkrywamy w nim strategię, jak osiągnąć bogactwo w ciągu zaledwie 6 miesięcy. Tak, zgadza się. Chcemy także podziękować Ci za to, że dotrwałeś do tego momentu. Mamy nadzieję, że ta historia o przezwyciężaniu przyniosła cenne lekcje i zainspiruje Cię do zastosowania tych zasad we własnym życiu.